To dla mnie nie dzień, w którym dziecko przynosi laurkę ojcu, mówiąc dziękuję ci, panie ojcze, żeś mnie stworzył, tylko to dzień refleksji dla ojca, by to on przypomniał sobie swoją arcyważną rolę. Zastanowił się, jakim jest tatą dla swojego dziecka. Nazywam się Piotr Cygan i witam Cię w podcaście Czas na życie marzeń. Głęboko wierzę, że to, co potrafimy sobie wymarzyć, jest dla nas osiągalne. Co najważniejsze, bez względu na okoliczności, marzeń nikt nie może nam odebrać. Naszym życiowym zadaniem jest obudzić się i uczynić je rzeczywistością. Spójrz więc na swoje życie inaczej, jak gdyby najlepsze miało się dopiero wydarzyć. Twoja podróż pełna inspirujących tematów i wywiadów zaczyna się teraz. Nie mogło być inaczej. 23 odcinek przypada na czas, kiedy obchodzimy w Polsce Dzień Ojca, 23 czerwca. I zapewniam Cię, że nie było to zaplanowane. Data jest nieprzypadkowa, choć wybrana całkiem niedawno, bo 60 lat temu, zaproponowana przez poetę i fraszkopisarza Jana Izydora Staudingera. Choć oficjalny, lecz żartobliwy powód miał wiązać się z najkrótszą nocą w roku, to jak się potem okazało, co wyjawił jego syn również Jan, jego ojciec wymyślił ten dzień nie dla ojców, co dla dzieci, bo miał do nich bardzo ciepły stosunek. Ekspres ilustrowany, w którym pojawił się ten wątek po raz pierwszy, co roku przypominał o tej dacie i tak zostało. Potem dołączyły do tego inne czasopisma i wzmocniły ten przekaz. Zwróć uwagę, Dzień Ojca, ale z myślą o dzieciach. Dla mnie to nie dzień, w którym ja oczekuję od dziecka jakichkolwiek zachowań. To dla mnie nie dzień, w którym dziecko przynosi laurkę ojcu, mówiąc dziękuję ci, panie ojcze, żeś mnie stworzył, tylko to dzień refleksji dla ojca, by to on przypomniał sobie swoją arcyważną rolę. Zastanowił się, jakim jest tatą dla swojego dziecka. To moja prywatna, osobista interpretacja tego dnia. Co roku oddaję się szczególnej refleksji na ten temat, by cały rok mógł być dniem taty dla moich nastoletnich już dzieci. Temat świadomego ojcostwa jest dla mnie bardzo osobisty, ważny i bliski. Widzisz, 13 lat temu, kiedy na świat miał przyjść mój syn, czułem się kompletnie nieprzygotowany do roli ojca, a już nie mówiąc o roli taty. Tak poukładało mi się i dzieciństwo, i dorastanie, i wzorce, a właściwie ich deficyt, że musiałem się solidnie napracować, wydać spore sumy pieniędzy na szkolenia i terapię, by to wszystko miało dzisiaj sens. To dlatego wszedłem na intensywną ścieżkę rozwoju, bez której teraz zapewne byśmy się nie słyszeli. Ale dzisiaj nie o tym. To, co może wydać się istotne, o czym wspominałem przy okazji pierwszych odcinków podcastu, to był mój niezwykły powód, żeby coś zmienić. Dzieci. To było dla mnie zbyt ważne, by iść z prądem i liczyć, że jakoś to będzie i samo się wyprostuje. Nie chciałem, by w żaden sposób moje dzieci przechodziły przez to, co ja. Idąc dalej, chciałem lepszego życia dla nich i wiedziałem, że najpierw muszę takie stworzyć dla siebie. Nie tyle muszę, co zwyczajnie chcę. Chciałem życia wyższej jakości, życia swoich marzeń. Każdy może zostać ojcem, ale nie każdy będzie tatą. Istnieje pewna różnica między biologicznym a emocjonalnym aspektem rodzicielstwa. Bycie ojcem w sensie biologicznym oznacza, że ktoś przyczynił się do powstania nowego życia, ale niekoniecznie angażuje się w codzienne życie i wychowanie dziecka. Natomiast bycie tatą to rola, która wymaga zaangażowania, miłości, troski, poświęcenia czasu i wsparcia emocjonalnego. Ojcem może zostać każdy mężczyzna, który spłodzi dziecko, ale tata to ten, kto bierze na siebie odpowiedzialność za opiekę nad dzieckiem, jego rozwój w każdym wymiarze, wsparcie w trudnych chwilach i bycie obecnym w jego życiu. Prawdziwe ojcostwo nie ogranicza się tylko do aktu biologicznego, ale wiąże się z głębszym zobowiązaniem i więzią z dzieckiem. To, że nie wszyscy mają do tego gotowość, może wynikać z wielu złożonych przyczyn. Naprawdę, przecież wszyscy wywodzimy się z różnych domów, mamy inne historie i doświadczenia. Bardzo chciałem tutaj unikać uogólnień.
To, co nas jednak ojców łączy, to często przestarzałe stereotypy związane z rolą ojca, taty, które gdzieś tam stały się u wielu tatusiów ograniczającymi przekonaniami, które utrudniają tą gotowość. Sprawdź, z którymi jeszcze się identyfikujesz. Na przykład taki ojciec jako żywiciel rodziny. Prawda jest taka, że współczesny ojciec jest nie tylko żywicielem lub nie tylko jedynym żywicielem lub w ogóle nie jest żywicielem, to przede wszystkim aktywnie uczestniczy w życiu rodzinnym. Myślę, że tak jest coraz częściej. Widzę to wśród swoich znajomych, w swoim otoczeniu. Równoważenie pracy i życia rodzinnego jest kluczowe i bardzo ogromnie mnie to cieszy, jak wielu ojców zdaje sobie dzisiaj z tego sprawę, a także jak wiele matek dzisiaj także bierze za to współodpowiedzialność. Ojciec, tata jako niedostępny emocjonalnie twardziel. Ojciec wcale nie musi być takim twardzielem, nie musi ukrywać swoich emocji. Właściwie to nawet nie powinien tego robić. Okazywanie uczuć takich jak miłość, radość czy smutek, nazywanie tych uczuć jest nie tylko normalne, ale także i zwyczajnie zdrowe. Pomaga to dzieciom nauczyć się, jak radzić sobie z własnymi emocjami. I tu uważam, jest mega kluczowe nazywanie tych emocji, żeby dzieciaki nauczyły się je rozpoznawać wtedy, kiedy się pojawiają. Ojciec jako zabawa, chyba jeden z moich ulubionych przykładów. Ojciec to nie tylko partner do zabawy, kopania w piłę czy po prostu do wygłupów, ale także również nauczyciel, przewodnik i wsparcie emocjonalne. Rola ojca, taty obejmuje naprawdę szeroki zakres działań. Od pomocy w nauce, po bycie wzorem do naśladowania w codziennych sytuacjach. Ojciec jako autorytet. Autorytet ojca nie musi opierać się na strachu czy rygorze. Takie straszenie, bo powiem tacie i tak dalej. Szacunek i otwarta komunikacja są fundamentami budowania zdrowych relacji w rodzinie. Ojciec jako sportowiec. Wspólne spędzanie czasu może przybierać naprawdę różne formy.
Może to być czytanie, wspólna nauka, może to być sztuka, wyrażanie się poprzez sztalugi, pędzel, farby. To wszystko są wartościowe aktywności, które budują więzi między ojcem a dzieckiem. Ojciec jako naprawiacz. Nie każdy ojciec musi być złotą rączką. Nie każdy musi trzymać ten młotek czy śrubokręt w ręce. Może to robić również i mama. Ważne jest, aby wspierać swoje dzieci na różne sposoby, nie tylko przez naprawianie rzeczy, ale również przez wspólne rozwiązywanie problemów i naukę rozwiązywania tych problemów. Bo nie zawsze trzeba samemu umieć coś naprawić. Trzeba też umieć znaleźć kogoś, kto to zrobi, czasem za nas. Mam dla Ciebie 10 wskazówek, które mam nadzieję pomogą Ci poprawić relacje z Twoimi dziećmi. To mój osobisty kodeks świadomego taty. Twoje dzieci mają wiedzieć, że je kochasz. Prosta sprawa. Jak możesz to częściej okazywać? Nie musisz być już ani twardzielem, ani niedostępnym emocjonalnie ojcem. Nawet jeśli demonstrują brak wiary w siebie, ty masz wierzyć w nich. Kiedy wierzysz w nich, one wierzą w siebie albo będą siebie wierzyć w przyszłości, w dorosłości. Dzieci potrzebują granic i przewidywalności. Wyznaczaj zasady i bądź konsekwentny. Nawet jeśli masz wrażenie, że swoją nieustępliwością odzierasz dzieci ze skóry. Jednocześnie bądź cierpliwy i wyrozumiały. Dzieci uczą się i rozwijają każdego dnia, a ty jesteś ich przewodnikiem, który kocha bezwarunkowo. Pamiętaj, że każda chwila spędzona z dzieckiem jest cenna. Nawet małe gesty, takie jak buziak na dobranoc czy poprawienie kołnierzyka, mają ogromne znaczenie. Słuchaj ich i poświęcaj czas na rozmowy. Dzieci chcą czuć, że ich zdanie jest ważne, że mają głos, a ich głos się liczy. Angażuj się w ich pasje i zainteresowania. Na przykład wspólne hobby wzmacnia więzi. Razem z synem dzielimy pasję lotnictwem.
samolotami, a z córką fascynację końmi. Dbaj o siebie i swoje pasje. Tata, który jest zadowolony i spełniony, może dać więcej siebie. Swoim zachowaniem pokazuje też, że aby zadbać o innych, trzeba także dbać o siebie. Nie bój się przyznać do błędów i przepraszać. To uczy dzieci, że każdy popełnia błędy i ważne jest, jak na nie reagujemy. Pamiętaj o radości i zabawie. Śmiech i wspólne zabawy budują najpiękniejsze wspomnienia. Dzień taty to także dzień mojego taty. To jest fragment dla mnie bardzo osobisty, bo dotyczy mojego ojca. Mój tata zmarł niemal dokładnie 10 lat temu. Po ciężkiej, wykańczającej go z roku na rok chorobie. Zanim odszedł, miałem to szczęście przytulić go, podziękować i powiedzieć, jak bardzo go kocham, pomimo tego, że mniej lub bardziej zdarzyło mu się nawalać czy zabłądzić. Dziś i wtedy wiedziałem, że starał się jak mógł na tyle, ile potrafił, na ile pozwalała mu jego świadomość i wzorce, które otrzymał. Jestem wdzięczny mu za wszystko, czego mnie nauczył. Choć był lekarzem, to wszystko, co wiem o technice i majsterkowaniu, zawdzięczam jemu. Wszystko, co wiem o muzyce, zawdzięczam jemu. Jestem mu wdzięczny za bajki o robociku, które opowiadał mi na dobranoc, a dzisiaj ja opowiadam je swoim dzieciom. No, opowiadałem, bo dzisiaj już na to sobie nie pozwalają. Choć zdarzało mu się wybuchać, zawsze starał się dotrzeć do mnie uśmiechem i spokojem. Jestem mu wdzięczny za dar życia. Bez niego nie było mnie w tej rzeczywistości, w takiej postaci. Choć nie był tatą idealnym, starał się być nim najlepiej, jak potrafił. Skoro słuchasz tego odcinka i dotarłeś na sam koniec, to albo jesteś zainteresowanym podcastem tatą, lubisz mnie po prostu słuchać, albo jesteś kobietą, bo też lubisz mnie słuchać. Jednak to troszkę zmienia sens poniższego przesłania. Jednakże, jeśli jesteś tatą, to jesteś wystarczającym tatą. Twoje dzieci potrzebują wiedzieć, że w to wierzysz i starasz się każdego dnia być coraz lepszy i lepszy. One nie chcą idealnego taty, który się zarzyna, żeby wypełnić im czas, zaniedbując siebie i swoje sprawy. One chcą taty, który będzie miał dla nich chociaż 15 minut dziennie. Opowie im bajkę na dobranoc, poczyta książkę, wysłucha bardzo emocjonującej opowieści z całego dnia, przytuli, pośmieje się, pogra w piłkę, pokaże, jak coś naprawić, pójdzie na basen, przygotuje śniadanie do szkoły, zobaczy ważny występ w szkole. A nawet jeśli tata nie da rady z jakichś powodów, to dziecko usłyszy przepraszam. Na koniec chciałbym bardzo przypomnieć wszystkim moim niezwykle ważnym słuchaczom. Jak wspomniałem w odcinku pierwszym, ten podcast jest moim punktem widzenia. To sposób, w jaki postrzegam świat. To moje okulary, które patrzą z mojej perspektywy, która czasem może być ograniczona, niekompletna i może być niewystarczająco szeroka. Czasem nie sposób wyczerpać tematu, by każdemu się zgadzało. Czy ten punkt widzenia to niewłaściwy punkt widzenia? Nie. A może właściwy? Też nie. Jak mawia jeden z moich mentorów, nie wierz w ani jedno słowo. Tak będzie najlepiej. Przymierz, sprawdź, przetestuj na sobie. A jeśli czegoś brakuje, poszukaj samodzielnie. To twoja droga samorozwoju, to twoja droga odpowiedzialności, do której cię zachęcam za każdym razem. To, czego słuchasz lub oglądasz w moim podcaście, to moja droga, moja strategia na życie, to jak ja żyję, czym się kieruję, co mnie interesuje i ukształtowało i kto mnie zainspirował. Podcast jest informacją, co u mnie się sprawdza i co u mnie działa. Moją intencją jest propozycja, abyś wszedł na ścieżkę wyższej jakości w swoim życiu, abyś żył z większą świadomością swoich działań, rezultatów, myśli i uczuć na poziomie, gdzie już wiesz, czego chcesz i robisz to świadomie, spełniając swoje marzenia. Tylko pomyśl, jakby to było, gdybyś był tatą swoich marzeń. A jeżeli jesteś kobietą i mnie słuchasz, tylko pomyśl, jakby to było, gdybyś była mamą swoich marzeń.
Jakby to było, gdybyś była inspiracją dla swojego męża, swojego partnera do tego, by miał gotowość do tego, by stawać się tatą coraz, coraz lepszym. Dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zachęcam Cię do subskrypcji mojego podcastu na platformach YouTube, Spotify, Apple Podcasty oraz do pozostawienia komentarza, lajka, oceny lub recenzji. Zapraszam na stronę www podcastu na Facebooku, Instagramie, LinkedInie Czas na życie marzeń. Znajdziesz tam więcej wizualnej treści i przypomnień. Możesz także zapisać się na newsletter na mojej stronie piotrcygan.pl. Raz w tygodniu dostaniesz powiadomienie o premierze. Być może znasz kogoś, komu treść dzisiejszego odcinka pomoże w rozwiązaniu problemu. Przekaż mu link w prywatnej wiadomości jak najszybciej. Na koniec mam dla Ciebie dobrą wiadomość. To jest pierwszy dzień reszty Twojego życia. Możesz wybrać, co będziesz dzisiaj myślał i co będziesz czuł. Na to masz wpływ, a zasługujesz na znacznie więcej niż myślisz. Już teraz możesz wziąć tę jedną rzecz, którą usłyszałeś i zastosować w swoim życiu. Mam nadzieję, że spędziłeś ten czas inspirująco i że wiesz już, na co jest czas. Czas na życie marzeń.